Witajcie na najlepszych wiadomościach na świecie w TVD!
Witam, nazywam się Diabeł Morski i zapraszam na sport w TVD. Schumacher wczoraj obchodził swoje 45. urodziny, ale ciągle jest w stanie krytycznym, ale stabilnym. Fani się zebrali pod szpitalem, żeby świętować z nim jego uroczystość. Czy Ronaldo zdobędzie złotą piłkę? Wszystko wskazuje na to, że on będzie cieszył się z tego tytułu. Kamil Stoch zajął trzecie miejsce w Pucharze Świata, tak zwanym czterech skoczni. Lewandowski będzie graczem Bayernu Monaco. Wszystko na to na razie wskazuje, ale jeszcze nie wiadomo. Może jeszcze przejść do Realu Madryt. Też im się bardzo spodobała ta gra. Na razie wszystko wskazuje, tak jak mówiłem, że przejdzie do Mistrza Świata i Mistrza Europy. Żegnam się z Państwem i zapraszam na pogodę. Poprowadzi Łoś Waszyngton.
Witajcie! W Bodø w Norwegii będzie minus 22 stopnie. W Oslo zaś będzie minus 2 stopnie. W Wielkiej Brytanii, a koniecznie w Londynie będzie plus 2 stopnie. W Lyonie we Francji będzie 80 stopni Fahrenheita. We Włoszech, w Neapolu będzie 20 stopni na plusie. W Turcji, oczywiście w Stambule, będzie 12 stopni na minusie. W Rosji, w Doniecku, przepraszam, w Polsce w Łodzi będzie bardzo ładna pogoda. Do widzenia!